Pokażemy od razu pokrótce, jak przywiesić piec na ścianie przy pomocy dołączonej blachy montażowej. Mamy doprowadzony przewód do pieca. On wchodzi tutaj z tyłu, żeby był niewidoczny. I teraz widzimy blachę montażową, tak zwane plecy. Ta blacha właśnie z alucynku, ona przyjdzie na ścianę, ona będzie tutaj zamontowana. Mamy serię 4 otworów po obu stronach i na ścianie należy wcześniej przewidzieć właśnie to miejsce. Może ja zdejmę piec, żeby to było bardziej widoczne. Czyli na ścianie sauny trzeba będzie pod boazerią zaplanować wcześniej miejsce, do którego tutaj ta blacha montażowa zostanie dokręcona. Bo musimy pamiętać o tym, że piec może ważyć sam około 10 kg. Jak do tego dojdzie zasyp, no to tutaj w przypadku tego pieca mamy 35 kg kamieni, razem waży 45. Gdybyśmy to przykręcili do boazerii, no to ten piec i boazeria po prostu prędzej czy później to by wszystko runęło. Dlatego musimy pamiętać o wzmocnieniu tej konstrukcji, zanim nabijemy deski boazeryjne. To miejsce oczywiście jest przewidziane w instrukcji. Ona zawiera informacje na temat tego, jaki rozstaw śrub trzeba zastosować, dzięki czemu będziemy mogli tak naprawdę łatwo sobie wymierzyć to miejsce w saunie, bo ten piec, jak i inne piece tego typu, to są piece wiszące i one zgodnie z instrukcją powinny być zawieszone na ścianie. Tak jak mówiłem, rozstaw tych otworów jest zawarty w instrukcji, no ale żeby ją zainstalować, zamontować na ścianie, to trzeba ją najpierw od pieca odkręcić, gdyż producent tę blachę na czas transportu po prostu dokręca tutaj do pieca. Więc musimy tutaj, o, w tym momencie już mamy te plecy zdemontowane. Piec odsuwamy i ta blacha będzie teraz montowana do naszej, no tak naprawdę do naszej boazerii, gdzie wcześniej przewidzieliśmy pod nią wzmocnienia.
i ona będzie tutaj na niej zawieszona. Dobrze, i zaczynamy. Jeżeli już wiemy, gdzie będziemy umieszczać tutaj tą blachę, no to najpierw warto sobie wywiercić wiertłem do drewna przygotowane otwory, żebyśmy nie musieli rozłupywać drewna. My już mamy je tutaj przygotowane. I tak naprawdę to jest pierwszy moment, kiedy potrzebujemy, przyda nam się wkrętarka, bo oczywiście możemy to zrobić wszystko śrubokrętem, ale ona znacznie ułatwi nam pracę. I tak samo z pozostałymi otworami. Zwróćmy uwagę przy montowaniu, przy nakładaniu pieca na tę blachę, żeby ta górna krawędź tej blachy naszła pod blachę pieca, bo może dojść do takiego tutaj wypadku, że my tylko skręcimy tutaj ten otwór z tym otworem i będzie to cały piec się tylko trzymał na tym kawałku blachy, co spowoduje, że jak położymy kamienie, to wszystko po prostu się odegnie. Także zaczynamy od nałożenia pieca i teraz nakładamy tu na tę blachę i musimy zwrócić uwagę, żeby ta blaszka właśnie tutaj weszła nam, o, żeby one się spasowały otwór z otworem. Zdejmę rękawice, bo trzeba być bardziej precyzyjnym. No i pamiętajmy, ta śrubka łącząca jest zamontowana. Nie zgubmy jej, bo wprawdzie to nie jest żadna jakaś nietypowa śrubka, ale jak nam zginie na montażu, to pewnie może się zdarzyć, że drugiej takiej nie będziemy mieli i będzie kłopot. Ok, ta czynność zakończona. Można powiedzieć, że finał zamontowania pieca za nami. Piec wisi, jest tak naprawdę stabilny. Tutaj dojdą kamienie, 35 kg. Nic się z tym nie powinno dziać. I tak naprawdę możemy już tylko dojść do tego, żeby sobie załączyć piec, sprawdzić, czy wszystko działa.